Środa, szóstego lutego, Andrzej Buchowski, zapraszam na główne wydanie Kuriera Opolskiego, a dziś w programie między innymi. Czy brak lekarza w karetce miał wpływ na śmierć trzydziestodwulatki w siódmym miesiącu ciąży? Tak podejrzewa dyrektor szpitala w Nysie. Twierdzi, że kobieta zmarła w drodze do placówki. Dlatego skierował sprawę do prokuratury. Pogotowie dziwi się oskarżeniom, utrzymuje, że pacjentka zmarła w szpitalu. Goświnowice, pięć kilometrów od szpitala w Nysie. To tu mieszkała Anna. Najbliższa rodzina wciąż jest w szoku, nie chce rozmawiać. Za duży ból. Dramat rozegrał się dwudziestego drugiego stycznia. Tuż po północy Anna zasłabła. Rodzina natychmiast zadzwoniła po karetkę. Wojewódzki dyspozytor z Opola wysłał tak zwaną karetkę P, czyli z dwoma ratownikami, bez lekarza.
Żeby był doktor, to może by się udało kogoś uratować, czy dziecko, czy, czy, czy żonę. Znaczy żonę, to jest siostrzenica. No.
Podobnego zdania jest dyrektor nyskiego szpitala, z którego wyjechała karetka P, mimo iż na oddziale ratunkowym był zespół z lekarzem, stąd wniosek do prokuratury.
Wezwano karetkę, która niestety nie wyreanimowała trzydziestodwuletnią kobietę w szóstym miesiącu ciąży, która zmarła w tej karetce.
Prokuratura zajmie się sprawą, ale w jednej kwestii nie ma wątpliwości.
Przewieziona do S O R, zmarła na oddziale o godzinie drugiej nad ranem. Ale nas nie ma, że umarła w karetce.
Czyli inaczej niż twierdzi dyrektor szpitala. Śledczy badać będą jednak funkcjonowanie wdrożonego od grudnia wojewódzkiego systemu ratownictwa medycznego. Jego wad dotyczy złożone przez dyrektora Krajczego zawiadomienie.
Wprowadzony został nowy system, gdzie mm, zgłoszenie od osoby poszkodowanej lub jej rodziny y, jest kierowane do Opola.
A dyspozytor w Opolu decyduje o skierowaniu karetki z najbliższego miejsca. Decyduje także o składzie zespołu ratunkowego. Dyrektor Opolskiego Centrum Ratownictwa Medycznego twierdzi, że system działa dobrze. Podkreśla, że karetka była na miejscu już po dwunastu minutach od zgłoszenia.
Decyzję o wysłaniu karetki specjalistycznej lub paramedycznej decyduje dyspozytor, z, jaki przeprowadził wywiad. Z wywiadu, ja go słuchałem, nie wynikało, że tam powinien dojechać lekarz.
Wynik śledztwa nie zmieni faktu, że Anna i jej dziecko nie żyją. Rodzina nie wyklucza złożenia wniosku do prokuratury, by ta sprawa zapobiegła podobnym przypadkom. Zanim jednak rodzina podejmie jakiekolwiek kroki, musi uporać się z rozpaczą.
Powiemy o tym, co dzieje się niemal dosłownie na ulicy. Nie udało się uratować życia kobiety w siódmym miesiącu ciąży. W karetce, którą wieziono ją do szpitala, nie było lekarza. Sprawą zajęła się już prokuratura i Elżbieta Byszewska, która wyjaśniała, czy to wina człowieka, systemu, czy nieszczęśliwy wypadek.
Tu mieszkała pięć kilometrów od szpitala, była w szóstym miesiącu ciąży. Najbliższa rodzina nie chce rozmawiać, za duży ból, za dużo pytań.
Żeby był doktor, to może by się udało kogoś uratować, czy dziecko, czy, czy, czy żonę. Znaczy żonę, to jest siostrzenica.
dwudziestego drugiego stycznia noc. Ciężarna kobieta nagle słabnie, mąż wzywa karetkę. Przyjeżdża po dwunastu minutach z dwoma ratownikami, bez lekarza.
Wezwano karetkę, która niestety nie wyreanimowała trzydziestodwuletnią kobietę w szóstym miesiącu ciąży, która zmarła w tej karetce.
To wersja dyrektora szpitala w Nysie, do którego pogotowie przywiozło kobietę. To z kolei wersja prokuratury.
Przewieziona do S O R, zmarła na oddziale o godzinie drugiej nad ranem. Ale nas nie ma, że zmarła w karetce.
Wina człowieka, systemu, czy to po prostu nieszczęśliwy wypadek?
Nie ma możliwości.
Dyrektor opolskiej centrali, która rozsyła karetki w regionie, twierdzi, że dyspozytor błędu nie popełnił.
Z wywiadu, ja go słuchałem, nie wynikało, że tam powinien wyjechać lekarz.
Do systemu ratownictwa medycznego, który wciąż się tworzy, coraz więcej zarzutów. Tylko ostatnio w Łodzi umiera starsza kobieta, którą trzeba w ciężkim stanie wieźć ponad sto kilometrów dalej. Brakuje miejsc na intensywnej terapii. Do dziesięciu szpitali dzwoni dyspozytor ze Śląska i każdy odmawia, a w karetce chory z zawałem serca.
Zamysł jest taki, aby obok ratownika medycznego y, y, siedzieli ratownicy Straży Pożarnej, y, zarządzania kryzysowego, y, funkcjonariusze policji, aby wspólnie można było podejmować decyzje.
Ale to wciąż tylko zamysł, który udaje się gorzej bądź lepiej, tak jak tu w Bydgoszczy, wprowadzić w życie.
Za chwilę nam się status zmieni.
Jak działa system w Opolu, to też pod lupą prokuratury.
Dyspozytorzy w Opolu nie znają topografii yy, terenu, że zdarza się, że karetka nyska gdzieś tam jedzie daleko na inny teren.
Na to, by wrócić do dawnej obsady, nie ma szans. Na przykład w Ameryce w karetkach też tylko ratownicy ponoć się sprawdza. U nas też powinno specjalistów medycyny ratunkowej przecież jest jak na lekarstwo.
Potrzeba nam około czterech tysięcy osób, a jest nas czynnych zawodowo około trzystu, trzystu lekarzy.
Na całą Polskę.
To jest może ta przyczyna.
Między innymi ta.
Czy gdyby w karetce, którą mąż wezwał do ciężarnej żony, był lekarz, nie doszłoby do tragedii? Na to pytanie być może nigdy nie poznamy odpowiedzi. Elżbieta Byszewska, Wiadomości.
Powinien być lekarz. To opinia konsultanta krajowego w dziedzinie ratownictwa medycznego, który komentował sprawę zmarłej trzydziestodwuletniej kobiety w ciąży, mieszkanki województwa opolskiego. Temat podjęły ogólnopolskie media po tym, jak materiał ukazał się na antenie Kuriera Opolskiego. Najbliższa rodzina uważa, że podczas realizacji materiału naruszyliśmy jej prywatność i za to serdecznie przepraszamy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Ten program został sfinansowany z Twojego